Tak? No, cześć, mam na imię Kuba, jestem alkoholikiem. Zastaliście mnie w samochodzie, bo właśnie wracam z meetingu z mojej grupy macierzystej, gdzie mam służbę, więc tutaj nie mogłem go odpuścić. Tym bardziej, że była fantastyczna spikerka, jestem pozytywnie nastrojony, z pogodą ducha, z radością i z chęcią do działania, chociaż spać mi się już trochę chce, bo wstałem wcześnie rano, <laughs> ale jeszcze pociągniemy trochę. Temat tutaj w ogóle mi się podoba koncepcja spikerek tematycznych, więc bardzo się ucieszyłem tutaj. Bardzo dziękuję za zaproszenie. No i wybrałem ten temat choroba ciała, ducha i umysłu, dlatego że jednocześnie chciałem coś powiedzieć o sobie, a to świetnie współgra, bo ta spikerka będzie, myślę, jednocześnie trochę o mnie, o początkach mojej drogi we wspólnocie, jak i właśnie będzie się wiązała z tym tematem. Więc słuchajcie, ja zacząłem pić dosyć wcześnie, jako trzynastolatek. Pamiętam ten dzień bardzo dobrze, kiedy wtedy się upiłem. Ja jeszcze wtedy sobie z tego nie zdawałem sprawy, dopiero po latach sobie to uświadomiłem. Już wtedy alkohol był dla mnie rozwiązaniem. Oczywiście był półśrodkiem. Na co był rozwiązaniem? Na moją dziurę w duszy. Ja próbowałem ją zalać alkoholem, potem również innymi używkami. Dziurę w duszy, która sprawiała, że ja nie umiałem żyć, nie chciałem za bardzo żyć, bałem się życia, nie radziłem sobie z życiem. Objawiało się to zarówno z takim moim nieprzyjemnym stanem kondycji duchowej w porównaniu do tego, co mam dzisiaj, jak i niepanowaniem nad emocjami, jak i rozmaitymi szkodliwymi zachowaniami, którymi krzywdziłem siebie i innych. Na tym polegała ta moja choroba ducha, z której ja oczywiście sobie nie zdawałem sprawy. I alkohol rzeczywiście mnie z tej choroby troszeczkę leczył. To znaczy, to lekarstwo było coraz słabsze, obarczone coraz większymi konsekwencjami, ale jednak dawał mi jakąś ulgę. No i co? I potem ta moja droga przebiegała podręcznikowo, stopniowo się rozkręcałem z roku na rok. Ten alkohol czy inne używki zajmowały coraz ważniejsze miejsce w moim życiu, stopniowo inne sprawy, takie jak jakieś tam zainteresowania, szkoła, praca, rodzina, odchodziło na plan dalszy. Najważniejsze było zrobić, co trzeba zrobić tam na zewnątrz, w tym zewnętrznym świecie, no i się nawalić, nie? To była taka moja jaskinia, oaza spokoju, nawalić się. I kiedy przyszedłem do wspólnoty, miałem 20 lat, dzisiaj mam 34 lata, więc w dosyć młodym wieku przyszedłem do tej wspólnoty anonimowych alkoholików. Byłem wtedy po swojej pierwszej terapii dwumiesięcznej, zamkniętej.
I ja z tej terapii i z tych pierwszych meetingów wyciągnąłem tyle, że przyznałem się, czego wcześniej nie robiłem, do tego, że jestem alkoholikiem. To znaczy, że nie potrafię kontrolować picia i prawdopodobnie nigdy się nie nauczę. I jedyną szansą dla mnie na normalne życie jest całkowita dożywotnia abstynencja od wszelkich substancji. I tyle zrozumiałem. Tyle zrozumiałem, czyli co ja zrobiłem tak naprawdę? Postawiłem pierwszą część pierwszego kroku. Pierwsza część pierwszego kroku mówi, że jestem bezsilny wobec alkoholu. Nie kwestionuję tego. Nie dam rady, nie będę kontrolował. Nie? Mój błąd polegał na tym, że ja na tej pierwszej części pierwszego kroku poprzestałem na wiele lat, bo jeszcze musiało upłynąć ponad 8 lat, zanim sięgnąłem po rozwiązanie w postaci programu 12 kroków i zanim tak naprawdę zmieniłem swoje życie. Tyle lat ja się męczyłem z rozpracowaniem drugiej połówki pierwszego kroku, można powiedzieć, ale za to potem już poszło szybciej. <laughs> Potem się nadrobiło, ale właśnie utknąłem w pół kroku, tak można powiedzieć. I ja przez te 8 lat bardzo cierpiałem. Dlaczego? Bo mi się wydawało, nie wiem czemu, że jak przestanę pić, czyli zakręcę tę przysłowiową butelkę, to całe moje życie się naprawi. Zarówno psychicznie będę się czuł zadowolony, wspaniały, jak ci wszyscy ludzie w tych serialach i w tych reklamach uśmiechający się, którzy mnie niezwykle wkurzali. Ja nigdy nie rozumiałem czegoś takiego, że ktoś się cieszy na przykład niedzielnym spacerem z rodziną, nie? Albo ktoś się cieszy, bo ma jakieś hobby, bo coś tam zbiera. Ja tego nie rozumiałem. Dla mnie to nie było nic ciekawego. Dla mnie ciekawe to się było napierdzielić alkoholem i to było dla mnie doznanie warte uwagi, nie? Natomiast tutaj ja uwierzyłem, że faktycznie chyba mam problem z tym alkoholem. Chyba on mi coś tam napsuł w głowie, więc jak go odstawię, to wszystko się ułoży, będę szczęśliwy, ale ponadto miałem jeszcze bardziej wygórowane oczekiwania. To znaczy wierzyłem, że polepszy się też moje życie na zewnątrz. To znaczy, co to znaczy? Że będę miał fantastyczną kobietę, super rodzinę, że będę bardzo bogaty, będę podróżował po świecie, będę miał piękny dom z ogrodem. Tego oczekiwałem, nie? To była pierwsza sprawa. A druga sprawa, sam sobie poza alkoholizmem nie miałem nic do zarzucenia. To znaczy, uważałem, że ja się urodziłem wspaniałym, inteligentnym, zaradnym, silnym, przebojowym człowiekiem skazanym na sukces, tylko gdzieś tam po drodze się okazało, że jestem alkoholikiem. I ten alkoholizm przeszkadzał mi, blokował te moje wspaniałe zalety i sprawiał, że robiłem różne głupoty. I oczekiwałem, że w momencie, kiedy zaprzestanę picia, to ten mój olbrzymi potencjał się odblokuje i moje życie zamieni się w nieustające pasmo sukcesów, bo przecież ja jestem krystalicznie czysty, nie mam wad charakteru, tylko ten alkoholizm mnie blokował. No ale dobra, niech już będzie, poświęcę się dla dobra ludzkości. Szkoda, bo szkoda, bo się fajnie nieraz piło, ale dobra, nie będę pił, nie? I tyle zrobiłem. Zakręciłem butelkę i czekałem, co się stanie i nic się nie stało. Łaziłem na mityngi, ale nie szukałem rozwiązania, szukałem różnic. Kwestionowałem wszystko, co mówili o programie 12 kroków. Uważałem tych ludzi za ludzi walniętych, nawiedzonych, głupich, słabych. Ja sam wolałem żyć po swojemu. Zaowocowało to tym, że po około roku takiej wymuszonej abstynencji na dupościsku, jak to się mówi, czułem się bardzo fatalnie. Miałem napady lęków, depresji, agresji, nie panowałem nad sobą, napady paniki, użalania się, niewychodzenia z domu. Po prostu było to piekło, które było już bez alkoholu, bez używek, nie? Więc ja po tym roku zapiłem. Zapiłem, mimo że wiedziałem, że jestem alkoholikiem. Ja tą pierwszą część kroku pierwszego miałem postawioną, tylko ja po prostu wychodziłem z założenia, że skoro moje życie jest do dupy, zarówno kiedy piję, jak i wtedy, kiedy nie piję, no to już lepiej się napić, przynajmniej na chwilę doznam jakiejś ulgi i wiem, być może zdechnę w cierpieniach, ale jak mam się przez jeszcze 60 lat życia męczyć na trzeźwo w takim stanie, jak byłem, to chyba wolę mieć tą, zabawić się parę lat i zdechnąć. Chyba to wolałem, nie? I tak naprawdę przejdę już do tego właśnie momentu, kiedy byłem już tak zdesperowany, bo tam dantejskie sceny się działy w moim życiu. Ja wracałem na chwilę do wspólnoty, odchodziłem, ciągi były coraz dłuższe, coraz bardziej destrukcyjne. Skończyło się półtorarocznym ciągiem alkoholowo-narkotykowym, przepiciem zaszywki, pokłóceniem się z całą rodziną, izolowaniem się, siedzeniem w domu i chlaniem niesamowitych ilości, omamy wzrokowe, słuchowe, jakieś Napady lęków, duszności, drgawki. No, myślę, że mówią, że są różne drogi dla alkoholika, tam cmentarz, szpital i tak dalej. Ja myślę, że najszybciej to mi było do po prostu wykończenia się fizycznego, bo ja już miałem taki styl, że nigdzie nie wyłaziłem z domu, bo się bałem. Za to bardzo duże ilości alkoholu i narkotyków spożywałem, nie śpiąc przez wiele dni, więc myślę, że po prostu bym się wykończył. Zaszywkę przepiłem po 2 dniach, gdzieś tam po drodze, gdzie ledwo uszedłem z życiem. No takie były ostatnie miesiące mojego picia. I w takiej desperacji ja dopiero poprosiłem drugiego alkoholika o przeprowadzenie mnie przez program 12 kroków i tam sponsor zasugerował mi na pierwszej czystej stronie Wielkiej Księgi, jak się spotkaliśmy na pierwsze czytanie, jak już robiłem sugestie, jak już zacząłem się w to angażować, zapisał mi na jednej stronie, zasugerował zapisać, tak jak ja teraz Bożym podopiecznym przekazuję, na czym polega choroba alkoholowa, nie? I choć ja już o tym słyszałem wcześniej w AA, to ja tego usłyszeć nie chciałem. A choroba alkoholowa, w ogóle to anonimowi alkoholicy jakby wypromowali to hasło, że alkoholizm jest chorobą. WHO, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, dopiero w latach 70. wpisała to do listy chorób, wiecie. Wcześniej to byli jacyś pewnie przełomowi kaznodzieje czy terapeuci pojedynczy, którzy mówili, że to da się z tego wyjść, ale raczej społeczeństwo uważało, że alkoholik to jest osoba albo słaba i wtedy można się ewentualnie nad nią zlitować i ulżyć jej w cierpieniach, na przykład jakąś zupkę dając, tak, czy wpuszczając do domu, żeby się ogrzała, albo jest to osoba z gruntu zła i wtedy trzeba ją zamknąć w więzieniu, żeby nikomu krzywdy nie zrobiła, albo jest to wariat i wtedy trzeba go zamknąć w psychiatryku, ewentualnie dać mu się wykończyć po prostu. Raczej takie było społeczne podejście do alkoholizmu. Anonimowi alkoholicy powiedzieli stop, to jest choroba i my mamy lekarstwo na tę chorobę, prawda? Bo to nie chodzi o to, że to jest choroba, więc jestem usprawiedliwiony, mogę robić co chcę. Nie, to jest choroba i jest lekarstwo, więc ja jestem w obowiązku sięgnąć po to lekarstwo, jeżeli tli się we mnie jeszcze jakaś chęć życia. I teraz tak, powiadają anonimowi alkoholicy i ja się pod tym podpisuję, że jest to choroba ciała, ducha i umysłu. Wiecie, ja kiedyś myślałem na samym początku, że jest to po prostu choroba ciała. Jak ja rozumiem, że jest to choroba ciała? No po prostu biologicznie. Spożywam substancję, ona coś tam krąży w moich żyłach, coś mi robi, zachowuje się niepoczytalnie w związku z tym A potem jest następna faza, przychodzi kac, efekty odstawienne i zdychanie, czyli cierpię, tak? No bo to jest cierpienie. I w związku z tym ja cierpię. I kiedyś myślałem, że na tym się kończy. Chcę, to piję, nie chcę, to nie piję. Jestem świadom konsekwencji, jak za dużo wypiję, to będę cierpiał. Może będę zdychał jeden dzień, może 3 dni będę do siebie dochodził i myślałem, że na tym się sprawa kończy. Tak jak imprezowałem za mało lata. I jak się wyleczyć z choroby ciała? No po prostu przestać pić i poczekać trochę, tak? Można się wspomóc kroplówkami. Zazwyczaj wystarczy parę dni i ciało jest zdrowe. I tyle, nie? Prosta sprawa. Potem dopiero zrozumiałem, przyznając się, że jestem alkoholikiem właśnie na tej pierwszej terapii, że mam też chorobę umysłu. Jak ja rozumiem chorobę umysłu? Że mam coś takiego, w przeciwieństwie do normalnych ludzi, jak obsesja picia, która się objawia głodami alkoholowymi. Wtedy to dostrzegłem, czyli nawet jeżeli ja wiem, że picie jest dla mnie szkodliwe, że nie umiem pić, że 1000 razy próbowałem i na te 1000 razy 999 razy skończyłem marnie, to i tak się odzywa w coś takiego w mojej głowie, które mi mówi: idź się nachlej, nie? Tak rozumiem właśnie chorobę umysłową. I ja wierzyłem w to, że te obsesje się same jakoś wyciszą, kiedy ja przestanę pić. Mówili miesiąc, 2, 5, może rok, do 3 lat, że z głodami to sobie trzeba radzić. Mówili na przykład, nie wiem, zadzwoń do kogoś, albo idź na meeting, albo nie wiem, zamknij się w domu, prawda, przeczekaj, tak? Ja wierzyłem, że są takie metody i że będę sobie radził jakoś z tą obsesją i ona powoli będzie wygasać. Nic takiego nie miało miejsca, obsesja trwała w najlepsze. Ja potrafiłem ją przetrzymać, ale w końcu zaczęło mnie to męczyć, nie? A więc choroba umysłu polega na tym, że mnie ciągnie do alkoholu. Po prostu, że mam obsesyjne myślenie w tym temacie. Natomiast dopiero na programie 12 kroków poznałem trzecie, najważniejsze, najbardziej podstawowe oblicze tej choroby, czyli alkoholizm jako choroba ducha. Jak ja rozumiem, na czym polega alkoholizm jako choroba ducha? Polega to na tym, że ja, to co mówiłem na początku, nie potrafię żyć, nie widzę sensu życia, w nic nie wierzę, nie widzę nadziei. I to jest takie fundamentalne przeświadczenie we mnie, że życie nie ma sensu, że ja sobie nie poradzę i że nigdy się to nie zmieni.
I z tego dopiero wykwitają różne inne rzeczy, typu nieradzenie sobie z emocjami, życiowe jakieś błędy, problemy w relacjach, prawda, nie wiem, problemy zdrowotne, problemy z prawem, te wszystkie konsekwencje, które można ponosić nawet na sucho, nawet nie pijąc. Na tym polega choroba ducha. Chorobę ducha mogą mieć wszyscy ludzie i śmiem twierdzić, że pewnie połowa społeczeństwa w większym lub większym stopniu ją ma. U nas alkoholików akurat my sobie znaleźliśmy takie rozwiązanie, że wlewamy w tę chorobę alkohol, nie? Żeby na chwilę poczuć ulgę, ale są inni ludzie różnie sobie radzą. Też niekoniecznie skutecznie, tak? Bo to jest taka ulga krótkotrwała, okupiona dużym cierpieniem, tak więc ludzie mają różne inne uzależnienia, nie tylko te związane z substancjami, ale też te behawioralne, są uzależnieni, nie wiem, od seksu, od agresji, od pracoholizmu, od materialnych spraw, zakupoholizm i takie tam różne inne, nie? Obsesyjnie dbają na przykład o siebie, są narcyzami albo uzależniają się od toksycznych relacji, no cała gama. U nas alkoholików akurat poszło to w stronę picia, nie? Natomiast choroba ducha stoi u podstaw tego wszystkiego, co się ze mną dzieje. I ta przełomowa idea anonimowych alkoholików, tak jak ja ją rozumiem, polega na tym, że oni mi mówią: chłopie, dopóki ty nie znajdziesz lekarstwa na swoją chorobę ducha, to ty możesz na chwilę wyleczyć ciało z alkoholu. Wystarczy, że przestaniesz pić, zachowasz abstynencję. Być może uda ci się wyleczyć umysł, być może rzeczywiście po latach ci te głody miną, być może będziesz się terapeutyzował i ci pokażą różne metody, znajdziesz, poukładasz sobie jakoś życie, zdyscyplinujesz się, może będziesz sobie jakoś radził, nie? Ale żeby naprawdę być szczęśliwym człowiekiem, musisz znaleźć lekarstwo na chorobę ducha. I anonimowi alkoholicy mówią, my mamy lekarstwo na tę chorobę ducha, ono jest zawarte w programie 12 kroków. Program 12 kroków to nie jest jakiś totalny kosmos, nie wiadomo skąd. Tam są elementy chrześcijaństwa, stoicyzmu, takich różnych dobrych życiowych filozofii. Tam jest mowa o pokorze, tam jest mowa o wierze w sile większą niż ja sam, w Boga, jakkolwiek go pojmuję. Tam jest mowa o rachunku sumienia, o zadośćuczynieniu, o pomaganiu innym osobom. To są wszystko zasady, które nasza cywilizacja zna od setek lat. Natomiast to zostało zebrane, prawda, w latach 30. czy na początku 40. W program 12 kroków skrojony na miarę dla alkoholika. To jest to rozwiązanie, nie? Dla mnie dzisiaj, dla Kuby alkoholika. Uwierzyć w Boga, uporządkować swoją przeszłość, uporządkować swoją głowę, uporządkować swoje relacje i dalej żyć w zgodzie z zasadami moralnymi, być użytecznym dla innych, działać we wspólnocie, nieść posłanie alkoholikom. I to rozwiązanie, to nie jest jednorazowy akt, to nie jest tak, że ja skończyłem dyplom z wyróżnieniem i już jestem uzdrowiony, nie? To jest działanie, to jest jak mycie zębów, nie? To nie jest tak, że ja przez rok będę mył zęby 10 razy dziennie, a potem do końca życia nie będę musiał ich myć. Ja to mam robić regularnie. To jest taka moja pigułka, która pozwala mi zachować pogodę ducha. I w momencie, kiedy ja mam uzdrowioną duszę, bo dzisiaj mogę o sobie powiedzieć, że jestem uzdrowionym człowiekiem, została mi tylko alergia na alkohol czy inne substancje zmieniające nastrój. Jestem świadom tego, że to nie dla mnie, ale dzisiaj nie stanowi to dla mnie problemu, bo mi się nie chce pić. A nie chce mi się pić, bo nie mam takiej potrzeby, bo ja dzisiaj czuję pogodę ducha większą niż w najlepszych sytuacjach, kiedy piłem, kiedy najbardziej mnie to niosło. Ja dzisiaj się czuję lepiej, więc nie widzę sensu, żebym do tego wracał. Inna sytuacja była, kiedy byłem w rozpaczy, w cierpieniu, w depresji. Wtedy picie, nawet obarczone konsekwencjami, miało sens. Teraz natomiast, kiedy czuję się dobrze, nie widzę powodu, żeby pić i rzeczywiście ta obsesja picia zniknęła mi 3,5 roku temu, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. I na tym skończę. Dzięki.